Hej kochani, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie bransoletkę i będzie nam potrzebna taka miseczka. Yy, tutaj yy, taka łapka do nabierania koralików, nitki, no i jak już to takie szczypeczki, ale nie wiem, czy na pewno nam będą potrzebne. No i oczywiście koraliki. I ja też sobie wezmę coś takiego, um, to jest ogólnie na telefon, takie no wiecie, co się przypina i jest takie na telefon. E, miałam to z moją B F F, obie e, co sobie kupiłyśmy, ale no teraz mi to akurat nie jest potrzebne, dlatego sobie zrobię wiosenną bransoletkę, bo na pewno użyjemy tutaj tego tulipanka, bo on tak pięknie wygląda. No i może jeszcze jakieś koraliki. Koraliki, które ja biorę, to tutaj takie bezbarwne małe koraliki. I tutaj jasno-różowe i jasno-zielone koraliki. No i też musimy zepsuć nożyczkami tutaj to. A! Nie użyjemy, tak jak mówiłam, wszystkich tych koralików, ale no wiecie, zawsze coś będzie. I następna bransoletka to może będzie z tą piękną kokardką. Mega mi się ona pogoda po podoba. No to co? Ojoj, oj, oj, oj. No to co? Robimy bransoletkę. No i teraz pyk i pyk. Tak, kochani, się prezentuje. Ojej, tutaj cała bransoletka, mi się ona bardzo podoba. To są takie, wiecie, mini tulipanki, bo różowe i zielone. No, ona jest piękna, po prostu bardzo mi się podoba. I jeszcze wam chciałam powiedzieć, że e, robię, przygotowuję do nagrywek nową serię. I to chodzi o to, że ojej, tu zrobiłam e, saszetki niespodzianki, jest ich cztery, z takimi kotkami. I chodzi o to, że będę robić, em, w sensie em, będę pakować zamówienie. Od razu mówię, że to będzie fałszywe zamówienie i później jak je spakuję na jednym filmie, to na następnym filmie e, otwieram je. I ogólnie tak się pudełko te prezentuje. Może ja wam trochę tu oddalę. Tak się prezentuje pudełko. To jest mój podpisik i wiecie, coś takiego. No i tutaj będziemy sobie wkładać. Tu, nie wiem, ktoś zamówił to, ktoś dostaje to i wiecie, będzie właśnie coś takiego. No to co, kochani, kochani, ja się z wami żegnam. Bajo! I też, kochani, możemy zrobić tak, że z moją siostrą otwieram te saszetki niespodzianki, dlatego wyczekujcie koniecznie. I ja wam jeszcze chciałam tylko powiedzieć, zostawiajcie subskrypcje, łapki w górę, już mam dwadzieścia osiem subskrypcji, więc no, to tyle wam chciałam powiedzieć i dopiero teraz, bajo!